Dzień dobry we wtorek. Ptaszkom też dzień dobry. Jednym z takich fajnych wspomnień z Opola jest to, że raz albo dwa razy w tygodniu, zależy jak tam się zdarzało, po mszy świętej o godzinie 7 pan Janusz ze swoją żoną przychodzili ze świeżym bochenkiem chleba z takiej piekarni z Grudzic, który robił taki piekarz od wielu, wielu lat, starszy pan, który wypiekał bardzo ograniczoną ilość bochenków każdego dnia i podobno przy tej piekarni zawsze rano o 5 już była kolejka, jak za starych czasów. I kiedy Janusz przynosił ten chleb i oni zawsze byli na tej Eucharystii, którą odprawiałem o 7, to po zapachu w całym kościele było wiadomo, że ten chleb dzisiaj będzie. I to było duże rozproszenie w czasie mszy, bo wiedziałem, że po mszy będzie ten chleb. Bardzo często ten chleb, kiedy już przychodził pan Janusz do zakrystii z nim, jeszcze był ciepły. I to był piękny moment dnia, kiedy szło się z tym chlebem, kiedy szedłem z tym chlebem do naszej jadalni i potrafiłem naprawdę zjeść czasami od razu pół bochenka. Znacie to uczucie, kiedy się dostaje świeży chleb, dobry chleb, nie ten taki sztuczny z supermarketów, tylko rzeczywiście chleb, który smakuje jak chleb. I kiedy jest do tego dobre masło, to można zjeść samego chleba z masłem nawet pół bochenka albo i więcej. Człowiek się nie potrafi opanować. Je i je i je, bo jest smaczny. Ten obraz mi bardzo się przypomniał, kiedy czytam sobie tą dzisiejszą Ewangelię, kiedy Pan Jezus mówi: ja jestem chlebem, który daje życie. Zobaczcie, Jezus dzisiaj odwołuje się do czegoś takiego, co nazywamy głodem, ale oczywiście zacząłem od tego chleba z Grudzic, ale to nie chodzi o chleb taki, nie chodzi o głód fizyczny. Chodzi o takie głody, które nosimy w sercu. Czy to się do tego przyznajemy, czy nie, to my jesteśmy ludźmi, którzy są zachłanni, chcieliby zjeść. Jesteśmy zachłanni relacji, miłości, emocji, uczuć. Jesteśmy zachłanni do spełnienia różnych naszych marzeń, pragnień. Po prostu cały czas chcemy. Takie mamy serca stworzone, że one chcą cały czas być zaspokajane. I jest to dobre, jest to naturalne, nie ma w tym nic złego. Straszną rzecz sobie człowiek robi, kiedy w imię Pana Boga albo jakiejś religii mówi, że nie może niczego pragnąć, że jest nieistotne to, co czuje, to, czego pragnie.
to, co marzy, bo tylko liczy się Bóg i to jest taka pseudoreligia, która tak naprawdę nie liczy się z człowiekiem. To jest straszna herezja, kiedy nasze człowieczeństwo jest umniejszane, jest tak naprawdę poniżane, bo mówimy, że ono nie jest istotne ze swoimi potrzebami, ze swoimi pragnieniami i tak dalej. Tak naprawdę potem tutaj psychologia nam bardzo pomaga, to wszystko tłumione w pewnym momencie gdzieś wybucha i staje się źródłem zła, chociaż na początku było dobrym pragnieniem. A więc warto zauważyć przy tej Ewangelii te nasze głody, to, że mamy takie głębokie pragnienia, że chcielibyśmy zjeść od razu wszystko, bo to jest takie smaczne, przynajmniej tak się nam wydaje. Ale to, co mówi Jezus i to, co mówi ta dzisiejsza Ewangelia, pokazuje nam też, że nie da się zaspokoić naszego serca, naszego życia, naszych pragnień, naszych marzeń do końca. Choćbyśmy nie wiem, jak się spinali, to i ze względów czasowych, bo nasze życie jest bardzo ograniczone czasowo, i ze względów różnych, emocjonalnych, relacyjnych, psychicznych, finansowych też, fizycznych, jesteśmy bardzo ograniczonymi ludźmi i warto pamiętać przy tej Ewangelii też o tym, że mamy ograniczenia w spełnianiu naszych pragnień. No właśnie, pół chleba bym jeszcze zjadł, ale potem już bym naprawdę się źle czuł i to by się źle skończyło. A więc ta Ewangelia nam przypomina, że jest w nas nieustanny głód, którego ciągle nie potrafimy zaspokoić. I Jezus mówi, ja jestem tym chlebem, ja jestem tym pokarmem, ja jestem tym czymś, co nasyca twoje serce, co nasyca twoje życie. To oczywiście jest większa część mowy Jezusa o, my to nazwaliśmy w tych nowych tłumaczeniach mową eucharystyczną, o tym, że On jest chlebem w kontekście Komunii Świętej, w kontekście tego, co się stanie później w wieczerniku. Ale myślę, że ta Ewangelia jest też bardziej uniwersalna, to znaczy, że szczególnie dla tych, którzy z różnych powodów nie mogą przystępować do Komunii Świętej i ci ludzie bardzo często mówią, jestem odepchnięty, nie jestem chciany. To nieprawda. Jezus mówi, ja jestem zaspokojeniem twoich potrzeb. I może warto, żebyśmy zapraszali Pana Jezusa do tego wszystkiego, co po ludzku jest niezaspokajalne. I tak ze względu na te ograniczenia, o których mówiłem, ale też to, co wydawałoby się, że mogłoby być w naszym zasięgu, choćby to, co nazywamy Komunią Świętą, ale z jakiegoś powodu nie jesteśmy w stanie przekroczyć różnych barier. Zobacz, że Jezus jest zaspokojeniem twoich pragnień. Znowu, Nigdy żadna komunia święta, żadna modlitwa, żadna adoracja, żaden akt religijny nie sprawi, że nasze serce zostanie zaspokojone na 100%. Nie. To taka jest wiara i taka jest nasza nadzieja. To się stanie dopiero, kiedy staniemy z Bogiem twarzą w twarz, kiedy w końcu Go ujrzymy takim, jakim jest. Póki co tutaj na ziemi ciągle będziemy odczuwać głód i ten głód w takim wymiarze duchowym, on cały czas nas pcha do tego pytania o to coś więcej, właśnie o Jezusa, o Boga. W naszych relacjach ten głód nas pcha do tego, żebyśmy coraz bardziej kochali, żebyśmy coraz bardziej byli otwarci na drugiego człowieka. Ten głód nas popycha do tego, żebyśmy się rozwijali, czyli uczyli, zmieniali swoje myślenie i tak dalej. Czyli ten głód jest czymś dobrym, jest pozytywnym, chociaż czasami jest czymś bardzo nieprzyjemnym. I tutaj przypominam starą zasadę Ignacego, że nie wszystko, co dla nas nieprzyjemne, jest złe. Wręcz przeciwnie, może być bardzo dobre, bo nas pcha do rozwoju, bo nas pcha do tego, żebyśmy byli ludźmi, którzy przez swoje ciągłe niezaspokojenie szukają czegoś nowego. I tu nie chodzi o zabawę życiem, tu nie chodzi o to, że szukam wrażeń, ale tu chodzi o to, że jestem cały czas w tym nurcie, Boże, co za słowo, nieustannego głodu, który mnie popycha tak naprawdę ostatecznie do... Jezu, jak one pięknie śpiewają. Do szukania Pana Boga we wszystkim, co się dzieje w moim życiu. No więc zobaczmy dzisiaj na te głody. Zobaczmy różne głody, które nosimy w sobie. Te, o których bardzo chętnie napisalibyśmy na fejsie i się tego nie boimy, ale zobaczmy też te wszystkie głody, których nie pokazujemy nikomu, których być może się wstydzimy z różnych powodów. Być może są rzeczywiście złe, albo złe w takim sensie, że mogą prowadzić do zła, albo są takimi głodami, które są dla nas wstydliwe i boimy się pokazać innym, bo się boimy zranienia. Więc mamy w sobie różne, przeróżne głody. Ważne jest, żebyśmy spróbowali rzeczywiście przed Bogiem na modlitwie, przed sobą samym wypowiedzieć te głody, żeby nie uciekać od siebie, żeby nie uciekać od tego, co w nas tak naprawdę jest, a nie to, co sami sobie narzucamy jako pewną poprawność albo to, co inni od nas oczekują, czyli nie wolno ci tego pragnąć, nie powinieneś. Spróbuj być przed Panem Bogiem dzisiaj szczerym i powiedzieć sobie, co tak naprawdę w tobie jest jako głód. A po drugie, spróbuj zobaczyć, co by mogło znaczyć, że Jezus jest spełnieniem twoich głodów. Uwaga, To nie znaczy, że Pan Jezus nam zabierze nasze głody, to nie znaczy, że nie będziemy ich odczuwać, ale to znaczy, że jeśli Go zaprosimy do naszych głodów, to znaczy po prostu tak swoimi słowami, to możemy poczuć większą wolność w tych naszych głodach. Jezus paradoksalnie nie jest kimś, kto przychodzi i mówi, nie wolno ci tego czuć, tak robią ludzie, tak my sobie robimy. Jezus przychodzi i pyta się, i zadaje inne pytanie, dlaczego to czujesz? Dlaczego ten głód jest dla ciebie taki istotny? Co w tobie jest takiego, że odczuwasz ten głód? A to są pytania otwarte, nieoceniające. To są pytania, które prowadzą nas do jakichś wniosków, z którymi możemy dalej pracować, z którymi możemy coś dalej zrobić, żeby rzeczywiście dojrzewać w tym, co odczuwamy i co jest naszym pragnieniem. Zobaczcie na nasze głody, na wasze głody, każdy niech zobaczy na swój głód, który nosi w sercu i zobaczmy, jak je zaspokajamy. Czy czasami sobie nie robimy krzywdy, zaspokajając nasze głody, oczywiście dorabiając do tego straszną ideologię. Można zjeść cały chleb z Grudzic, można przed całym światem udowodnić, że to jest fajne i dobre, ale doskonale wiemy, że dla naszego żołądka i dla naszego organizmu nie będzie to dobre, bo nas to po prostu zniszczy. Dobrego wtorku Wam życzę. Serdecznie pozdrawiam pana Janusza i żonę i bardzo Wam dziękuję za te wszystkie chleby, które dzięki Wam mogłem zjeść i były bardzo smaczne i zawsze będę to dobrze wspominał. Trzymajcie się, do zobaczenia.